Witajcie, mieszkańcy Night City! Przy mikrofonie wasz ulubiony dziennikarz Petrus Melon. Słuchacie ulicznych opowieści. Spotkaliście kiedyś cyberpsychola? Skoro tego słuchacie, to pewnie nie. Nasz dzielny zespół Alfa Trauma Team wyruszył na pomoc pewnej kobiecie, która nagle straciła rękę i doznała krwotoku wewnętrznego. Jej stan był monitorowany na bieżąco, ale sytuacja stawała się nieciekawa. Gdy A V K dotknęła ziemi i załoga dokonała desantu, to z pierwszego piętra budynku cyberpsychol wystrzelił dwie rakiety. Maskowanie A V-ki zadziałało, a rakiety trafiły w budynek mieszkalny. Nadal próbujemy odpowiedzieć na pytanie, skąd ten cyberpsychol miał rakiety Militechu. Zespół Alpha Trauma Team po dwóch godzinach walki zabił napastnika, ale kobiecie nie udało się przeżyć. Trwa szacowanie ofiar i na tę chwilę wiemy o trzydziestu ośmiu zabitych. To niezły bilans jak na jedną noc. Podpisując abonament Trauma Team, upewnijcie się, kto będzie was ratował, bo wasze ostatnie chwile mogą być ciężkie, ale za to bardzo ciekawe. A my zaczynamy dziś zupełnie nowym kawałkiem.